Leczenie atopowego zapalenia skóry. Dostępnych jest kilka takich algorytmów leczenia atopowego zapalenia skóry. Chciałem tutaj w skrócie to powiedzieć w jak najprostszym języku dla pacjentów, co mogą robić dla siebie. Po pierwsze, najważniejsze emolient, czyli preparat, który odbudowuje barierę skórną. Najlepiej go stosować wieczorem po kąpieli na lekko wilgotną skórę. Smarowujemy go z włosem, nigdy nie pod włos i nie wcieramy specjalnie w skórze. Po prostu kładziemy, zostawiamy na skórze. Kluczem jest dobranie odpowiedniego emolientu dla siebie. Zachęcam do eksperymentowania, gdyż jest wiele emolientów na rynku, niektóre lepsze, niektóre gorsze, mają substancje czynne różne i nie zawsze najdroższy jest najlepszy, ale zawsze po wielu próbach w końcu z mojego doświadczenia wynika, że pacjent jest w stanie znaleźć taki, który najbardziej mu odpowiada. Warto pamiętać, że w różnych okresach życia i nawet w różnych porach roku różne emolienty mogą pacjentowi odpowiadać. Generalnie zimą bardziej tłuste, latem lżejsze. Następnie mamy całą gamę produktów miejscowych do kontroli atopowego zapalenia skóry, czyli sterydy i inhibitory kalcyneuryny. Mocniejszym leczeniem jest dodanie do emolientów, sterydów czy kalcyn, inhibitorów kalcyneuryny opatrunków bandażowych, czyli takich, które dodatkowo wspomagają nawilżenie skóry i hamują e, e, utratę wody przez skórę, a także zmniejszają drapanie, swędzenie skóry. Pacjenci czy rodzice pacjentów chorych na atopowe zapalenie skóry powinni nauczyć się rozpoznawać, kiedy dziecko potrzebuje mocniejszej terapii i kiedy potrzebuje dołączyć sterydów czy inhibitorów kalcyneuryny, a kiedy trzeba zmniejszyć tą terapię i tylko zastosować same emolienty. Trzeba również umieć rozpoznać infekcje, które zdarzają się w czasie atopowego zapalenia skóry. Są to najczęściej infekcje bakteryjne, czyli takie sączące zmiany lub pokryte miodowymi strupami, które świadczą o nadkażeniu bakteriami, najczęściej gronkowcami lub paciorkowcami. Wtedy należy włączyć antybiotyki lub rzadziej, ale bardziej niebezpiecznie, infekcji wirusami opryszczki i wtedy obserwujemy to, że dziecko jest w bardzo złym stanie, jak mają gorączkę, objawy grypowe, a na skórze pojawiają się drobne takie małe nadżerki skupione w kilka w, razem ze sobą. Wtedy należy niezwłocznie włączyć leczenie antywirusowe. Jeżeli miejscowe terapie nie są w stanie utrzymać skóry pod kontrolą, należy rozważyć leki systemowe, ogólne, które są mocniejsze, natomiast mają więcej działań ubocznych.
Mamy tutaj do dyspozycji tak zwane konwencjonalne leki, które są już wiele lat na rynku, czyli sterydy ogólne, a także cyklosporynę, metotreksat czy azatioprynę. Każdy lekarz ma swoje preferencje, których leków najlepiej lubi używać, ale najpopularniejsze są sterydy. W leczeniu atopowego zapalenia skóry czasami stosuje się również fototerapię promieniami U V A lub U V B trzysta jedenaście. Pomocniczo w leczeniu atopowego zapalenia skóry stosuje się często leki przeciwhistaminowe redukujące świąd, a także nawet leki nasenne. Osoby z atopowym zapaleniem skóry często dodatkowo chorują również na depresję, która jest spowodowana stanem ich skóry i tym, że nie mogą normalnie funkcjonować. Jeżeli mają ciężkie atopowe zapalenie skóry, no to wiele czynności normalnych życiowych jest dla nich niemożliwych, a, a także kontakty z rówieśnikami utrudnione. Na szczęście dla osób z atopowym zapaleniem skóry ostatnie lata przyniosły przełomowe leki. Mamy do dyspozycji już lek, który nazywa się Dupilumab. Jest to lek biologiczny podawany co dwa tygodnie w zastrzykach, który zrewolucjonizował leczenie atopowego zapalenia skóry. W Polsce jest on już zarejestrowany, ale z tego co wiem nie jest jeszcze dostępny, nie można go kupić w aptece. Poza tym koszty leczenia są, przekraczają dziesięć tysięcy złotych na miesiąc. Drugim lekiem, który jest na horyzoncie, który pewnie w ciągu kilku lat będzie dostępny w sprzedaży, to lek z grupy inhibitorów J A K, abrocitinib, który jest w postaci tabletek i profil bezpieczeństwa tego leku wydaje się bardzo dobry, tolerancja również i jest to lek, który o ile to tylko nieznacznie skutecznością ustępuje lekowi Dupilumab. Oba te leki są przeznaczone do długotrwałego stosowania ze względu na swój profil bezpieczeństwa i ze względu na brak jakichś przewlekłych działań ubocznych.